How you choose to express yourself, it's all your own, and I can tell it comes naturally. It comes naturally. You follow what you feel inside. It's intuitive, you don't have to try. It comes naturally.
To mu nie wiem, co zrobimy.
No.
Chodźmy. A tak dosłownie to kto to są ci tam?
Ja mogę ci powiedzieć. Mm, no, najładniejsi jakby.
A który ci się podoba?
E, żaden. Aha, i jeszcze jedno. Wiesz, podobno jeszcze je, będzie nowa uczennica w szkole.
Ach, boję się jaka.
No, ja też. Mało.
Słyszałeś o tym nowym trendy? Jakim trendy? No tym nowym. E, no bardzo dużo mi powiedziałaś. E, no... Co ta modelka? No stworzyła nowe trendy. Jeny, ja to muszę mieć. Aha, to ta modelka, no to mogłaś tak od razu. No, no. Aha, i jeszcze jedno. Co? Wy też byście chcieli zostać takimi modelkami jak ona? No pewnie. Ech, odklejcie się od siebie. Okej. No i co chciałaś? Ach, mówiłam ciągle o modelce. Ach! Nowa najładniejsza. Ach. A ty nie idziesz y, do Maxa?
A, później.
Dobra.
Moja szafka jest podobno trzydziesta od tablicy korkowej. O Boże, trzynasta. Zapomniało mi się. Odsuniecie się?
Nie.
Same się o to prosiłyście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Co ty nas liczysz?
Odsuniesz się ty, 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 ty.
Ty jesteś siostrą Jessie?
Um, za bardzo nie wiem, o co ci chodzi.
No, bo no, moja dziewczyna nazywa się Jessie, ona też jest jamniczką. Właśnie nie wiem, czy jesteś z niej rodziny.
Mm, nie znam żadnej Jessie.
Aha, bo też przyszły e, to do szkoły jakieś dwie nowe, one też są jamniczkami.
Mhm.
Ej, wykręcimy coś, e, no, fajnego dyrektorce? No ba. Dobra, chodźmy.
No chodź. Halo, ziemia do...
Aleksa, ale...
No chyba się nie zakochałeś w, w koce. Nie, nie, chodźmy dalej. dwadzieścia minut później. Dyrektorka się nie pozbiera, jak to zobaczy.
Idę do łazienki.
<laughs> Dobra.
Puść mnie do kibla.
W życiu!
No właśnie. Jeśli chcesz się wysikać, to na pole.
Kibel dla V I P-ów. Przepuśćcie ją. Jeny, ile to będzie trwać?
Um, chcesz być moją dziewczyną?
Mm. No okej.
Może nie w szkole.
Oj, sorry.
To ja już idę.
Jestem. Nie uwierzysz, pierwszy raz chłopak się do mnie zbliżył.
To fajnie.
Hmm.
Może byś mi tak tutaj dupy nie wystawiał.
Tato, nie moja wina, że tu masz obok mnie szafkę.
Aha, i jak się nazywasz?
Mason.
To ja już idę. A ty... Jana!
Aha, fajnie. Tysiąc, tysiąc osób się nazywa Diana. No co, ślicznotko?
Przestań.
Nie wychwalaj się, że jesteś jakaś najładniejsza i nie tak. I w ogóle nie chodź tak po szkole, bo się tylko wychwalasz, że jesteś piękna.
Nie.
Nie, wcale.
No nie.
Ach, jak jeszcze raz ją znajdę obok mojej szafki, to pożałuję.
Y, a coś się stało z nią?
Nie, po prostu się wychwalę, że jest jakaś najśliczniejsza.
Tak.
Ach, ja jej już nie lubię.
Dobra, jak tam chcesz. To